Anita Werner, znana dziennikarka i gospodyni faktów w T V N, również zdecydowała się wypowiedzieć na temat sytuacji Jerzego Owsiaka i Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Publiczne wyznania gwiazd dotyczące tego, co dzieje się wokół założyciela WOŚP, zyskują coraz większą uwagę mediów i społeczeństwa. Anita Werner, korzystając z popularności swojego programu, postanowiła podzielić się swoimi przemyśleniami na ten temat, co szybko wywołało reakcję publiczności. W swojej wypowiedzi, jaką ogłosiła podczas jednego z ostatnich wydań Faktów, Anita Werner wyraziła solidarność i wsparcie dla Jerzego Owsiaka. To, co teraz dzieje się wokół Jerzego Owsiaka, jest absolutnie nieakceptowalne. Jako społeczeństwo nie możemy pozostać obojętni na groźby skierowane przeciwko osobie, która poświęciła swoje życie na pomoc innym. Jerzy Owsiak przez lata swojej działalności zasłużył na szacunek i podziw, a nie nienawiść i agresję, mówiła zdecydowanie Werner. Dziennikarka również podkreśliła rolę mediów i odpowiedzialność publiczności w obliczu takich wydarzeń. Jako media mamy obowiązek chronić takie postaci jak Jerzy Owsiak i podkreślać ich pozytywny wpływ na społeczeństwo. Nie możemy pozwolić, by bezpodstawna nienawiść zdominowała publiczną dyskusję, dodała. Agnieszka Kaczorowska, znana jako Bożenka z Klanu, również zabrała głos w sprawie sytuacji wokół Jerzego Owsiaka i Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Aktorka niespodziewanie wyznała, że docenia i wspiera działania Owsiaka, podkreślając jego ogromne zaangażowanie w pomoc innym. Jej wypowiedź zwróciła uwagę publiczności, pokazując, że wsparcie dla WOŚP jest silne i wielowymiarowe wśród osób ze świata mediów i kultury. W programie Fakty po Faktach, który poprowadziła Anita Werner, gościem był sam Jerzy Owsiak. W emocjonującej rozmowie wyraził gotowość do wybaczenia osobie, która mu groziła, pod warunkiem, że ta przeprosi i zrozumie swoje błędy. Jego słowa o wpływie niektórych mediów na opinię publiczną i ich odpowiedzialności za rozpowszechnianie nienawiści zwróciły uwagę na problem szerszego społecznego kontekstu tych zagrożeń. Anita Werner, poruszona tym wywiadem i całym zamieszaniem wokół WOŚP, postanowiła jeszcze bardziej podkreślić znaczenie działalności Owsiaka. W emocjonalnym wpisie na Instagramie, gdzie zamieściła wspólne zdjęcie z Owsiakiem, wyraziła swoje zdanie na temat jego pracy.
To Jurek Owsiak przez ponad trzydzieści lat potrafił uruchomić to, co najlepsze w Polakach, zbudował łańcuch ludzkich serc, zmienił to w realną pomoc, w medyczny sprzęt w szpitalach. To jego WOŚP uratowała życie i zdrowie milionów ludzi, małych i dużych. WOŚP to drużyna aniołów. To dobro w czystej postaci. Zakończyła swoje przemówienie apelem do społeczeństwa: niech się dzieje dobro. Róbmy je razem. Ta wypowiedź nie tylko pokazuje jej osobiste zaangażowanie w obronę Owsiaka i jego fundacji, ale również stanowi wezwanie do wszystkich, aby wspólnie pracować na rzecz lepszego świata.